Dzień dobry, witam Cię kolejnego pięknego dnia. Piękny, bo rozpoczęty z matematyką. Jak poszły Ci wczorajsze zadanka z potęg? Mam nadzieję, że rewelacyjnie i że w komentarzach do wczorajszego filmu udało Ci się napisać właściwą odpowiedź. Teraz przekonaj się, jakie te prawidłowe odpowiedzi powinny być. Przypomnijmy sobie zadanko ze wczoraj. Liczba 2 razy większa od 4 do potęgi ósmej wynosi? No i żeby wykonać to zadanie, musimy wykonać mnożenie. 2 razy 4 do potęgi ósmej. A to będzie? Zobacz, żeby wymnożyć dwie liczby, musimy mieć tą samą podstawę potęgi. Wiemy, że dwójka ma w potędze potęgę pierwszą, czyli mamy 2 do potęgi pierwszej razy czwórkę możemy zapisać jako 2 do potęgi drugiej i to jeszcze do potęgi ósmej. Czyli mamy 2 do potęgi pierwszej razy. Te potęgi się ze sobą mnoży, 2 razy 8 to będzie 16. I jeżeli mamy mnożenie między takimi liczbami, to wykonamy je poprzez dodawanie do siebie tych potęg, czyli to będzie 2 do potęgi 17 i taka jest właściwa odpowiedź. A jeżeli chodzi o kolejne zadanie, która z tych liczb jest największa? Żeby porównać takie liczby, musimy doprowadzić je albo do takiej samej podstawy, albo do takiej samej potęgi. Zobaczmy, że 25 do potęgi 41 możemy zapisać jako 25 to jest 5 do potęgi drugiej, jeszcze do potęgi 41. Wiemy, że te dwie potęgi się ze sobą mnoży, czyli mamy 5 do potęgi 82. Kolejna liczba? 125 możemy zapisać, że jest to 5 do potęgi trzeciej i do potęgi 41. Oczywiście mnożymy ze sobą te potęgi. 3 razy 41 to będzie 5 do potęgi 123. Widzimy, że odpowiedź pierwsza na pewno odpada, bo odpowiedź druga jest już większa niż pierwsza. Jeżeli chodzi o liczbę trzecią, na razie ją zostawmy. Liczba czwarta, zobaczmy, mamy 5 do potęgi 431, czyli ta czwarta liczba jest większa niż druga liczba, niż 5 do potęgi 123, czyli do porównania pozostają nam tylko te dwie odpowiedzi. Co możemy z nimi zrobić? No z dwójki nie zrobimy piątki, ani odwrotnie, ale zauważ, że 862 to jest 2 razy tyle, co 431. Czyli możemy zapisać to jako 2 do potęgi drugiej i do potęgi 431, bo po wymnożeniu te dwie potęgi faktycznie dają 862. 2 do potęgi drugiej to będzie 4 do potęgi 431 i czy teraz dalej masz trudność w porównaniu ze sobą tych dwóch liczb? 4 do potęgi 431 i 5 do potęgi 431? Oczywiście większa jest piątka do potęgi 431, czyli właściwą odpowiedzią będzie odpowiedź czwarta.
Mam nadzieję, że takiej odpowiedzi udzieliłeś lub też udzieliłaś w komentarzu pod wczorajszym filmem. A jakie zadanko mam dla Ciebie na dzisiaj? Dane są dwie liczby, x i y. Wiadomo, że x jest mniejsze bądź równe od 8 oraz y jest mniejsze bądź równe od minus 2. Najmniejsza możliwa wartość różnicy x minus y jest równa? I z tym zadankiem zostawiam Cię na dzisiaj. Pamiętaj, że rozwiązanie tego zadania znajdziesz jutro na moim kanale o 7:05 w Pobudce z matmą. A dzisiaj masz cały dzień na przemyślenie kolejnego zadania i mam nadzieję, że zobaczymy się już jutro o 7:05 na Pobudce z matmą.